Trochę zabrał ksiądz.
Czy chcesz odnowić przyrzeczenia złożone w dniu święceń wobec biskupa i świętego ludu Bożego?
Chcę.
Czy chcesz pobożnie i z wiarą odprawiać misteria Chrystusa na chwałę Boga i dla uświęcania ludu chrześcijańskiego zgodnie z tradycją Kościoła?
Chcę.
Czy chcesz pilnie i mądrze spełniać posługę słowa, głosząc Ewangelię i wykładając prawdy katolickiej wiary?
Chcę.
Czy chcesz naśladować przykład Chrystusa, dobrego pasterza, i nie szukając własnych korzyści, troszczyć się o zbawienie ludzi?
Chcę.
Czy chcesz coraz ściślej jednoczyć się z Chrystusem, najwyższym kapłanem, i razem z Nim samego siebie poświęcać Bogu za zbawienie ludzi?
Chcę z Bożą pomocą.
Zwracam się teraz do wszystkich tutaj obecnych i proszę was, módlcie się za waszych kapłanów. Niech Bóg hojnie udziela im swoich darów, aby jako wierni słudzy Chrystusa, najwyższego kapłana, prowadzili was do Niego, bo On jest źródłem zbawienia.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Miłosierny Boże, niech moc tej ofiary oczyści nas ze skutków grzechu. Niech odnowi nasze życie i przyniesie nam zbawienie przez Chrystusa Pana naszego. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący wieczny Boże, Ty przez namaszczenie Duchem Świętym ustanowiłeś Twojego jednorodzonego Syna kapłanem nowego i wiecznego przymierza i postanowiłeś, że Jego jedyne kapłaństwo będzie trwało w Kościele. Miłości dla braci wybiera ludzi, którzy przez święcenia otrzymują udział w Jego kapłańskiej służbie.
Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Wielka jest tajemnica naszej wiary.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Podejmowali trudy chrześcijańskiego życia i stawszy się godnymi przybrania za synów.
Na zewnątrz namaszczeni otrzymają namaszczenie wewnętrzne i staną się godni boskiego. Gołębica zwiastowała ziemi pokój, przynosząc gałązkę oliwną, zapowiedź przyszłego dnia. Po obmyciu wodą ustanowił kapłanem przez namaszczenie tym olejem. Jeszcze większe wyróżnienie spotkało ten olej. Błagamy Ciebie, Boże, uświęć swoim błogosławieństwem ten olej, niech go przeniknie moc Ducha Świętego, za współdziałaniem potęgi Chrystusa Twojego Mają godność królewską, kapłańską i prorocką. Przyobleką się w szaty niezniszczalnej łaski.
Cudownie, cudownie. Pozdrowienia dla wszystkich dzieci. Trzymajcie się.